Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku z serii Los decyduje co i gdzie trenuję. W jednej z tych kapsuł znajdują się obszary partie ciała, które będziemy dzisiaj poruszać, a w drugiej znajduje się miejsce, w którym to zrobimy. A wszystko po to, żeby pokazać Ci, że trening wcale nie musi być trudny i ruch można wdrożyć dosłownie wszędzie. Nazywam się Justyna Szarawarska i jestem trenerką medyczną, tą od zdrowego kręgosłupa i postawy ciała. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zachęcam Cię do tego, bo znajdziesz tu mnóstwo przydatnych treści w obszarze zmniejszenia zgarbienia, w poprawie kondycji kręgosłupa, sprawności i elastyczności ciała. Zabieram się za losowanie. Co dzisiaj przyniesie nam los? Co i gdzie? Najpierw wylosujemy co, czyli co będziemy trenować i zrobimy ćwiczenia dla kręgosłupa piersiowego. A gdzie to ćwiczenie zrobimy? Uwaga, uwaga, uwaga. Ha! Zrobimy to ćwiczenie w autobusie. No, będzie to nie lada wyzwanie, ale jestem przekonana, że sobie z tym poradzimy. Działamy. Idziemy na autobus, słowo się rzekło. Zrobimy ćwiczenie dla kręgosłupa piersiowego właśnie w autobusie i musimy się dostać na przystanek, więc idziemy. Może sprawdzimy na Google Mapsie, bo w sumie nie wiem, gdzie jest przystanek autobusowy. Dawno autobusem nie jechałam. Gdyby wiedziała o tym Lena, że jadę dzisiaj autobusem, to na pewno chciałaby ze mną jechać. Lena to moja córka. Ostatnio bardzo fascynuje ją jazda komunikacją miejską. <laughs> Jest tam, mamy go. Muszę iść z rękami w kieszeni, bo nie wzięłam sobie rękawiczek i mi jest potwornie zimno. Ale cudowne słońce. W ogóle uważam, że słońce tak dodaje życia, takiej energii. Och, tylko jeszcze, żeby było cieplej, byłoby petarda. 4 minuty. I działamy. Jedzie, spóźniony, ale mamy go. Może spróbujemy wejść na tył. Być może będzie tam trochę mniej osób. Zobaczymy. Jednak nie. <laughs> Mamy to. Dobra. W trakcie jazdy autobusem, co można zrobić ciekawego dla naszego kręgosłupa piersiowego, to na pewno to, że zaczynamy od ustawienia pozycji. Wyciągamy czubek głowy wysoko do góry i teraz wykonujemy skręty ciała. Raz w jedną stronę i potem skręty ciała w drugą stronę. Można też wspomóc się swoimi kolanami i odepchnąć się ręką od kolana. Wykonać większy skręt raz w jedną, raz w drugą stronę, cały czas pilnując tego, żeby głowa znajdowała się nad miednicą. 10 razy jedna strona, 10 razy druga strona i będzie już troszeczkę ruchu dla Twojego ciała. Mamy to. Szybkie ćwiczenie dla kręgosłupa piersiowego wykonane w autobusie. Było trochę głośno, ale da się wszędzie poćwiczyć i wszędzie można wprowadzić troszeczkę ruchu. Wystarczy tylko odrobina chęci. I do tego Cię zachęcam, żebyś szukał, żebyś szukała właśnie takiej możliwości, gdzie można coś zrobić ciekawego dla Twojego ciała, bo Twoje ciało na tym bardzo skorzysta. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, a jeśli Ci się dzisiaj podobało, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Pa, pa!